Wejść.
Musimy pogadać.
O czym i co twoja egzystencja znaczy tutaj u mnie?
Ty już wiesz o czym. Gdzie są moje faje?
Jakie faje? O czym ty mówisz?
Moje faje!
Przecież wiesz, że nie palę. Hm, no to co?
No to ja już sobie idę.
Proszę. Siemano.
Siemano. Szefie, yy, sprawę mam. Jem kanapkę i sushi. Szefie, no proszę, no sushi mnie.
No i co? Mam to w dupie.
No szefie, no proszę, litości.
Zaplujesz mi kanapką moje picie. Wypierdalaj.
E, no dobra.
Akcja.
Gdzie jest moja kasa?
Nie wiem. Orzesz w mordę!
No i gdzie? No to zwiał cwaniaczek.